Witaj, z tej strony Anna Karolina. Zapraszam Cię na spotkanie z jazzem w tle, z Tobą w roli głównej i z radością, która mam nadzieję wytworzy się podczas tego spotkania. Radością, która w sercu wzbiera i tak pozostaje. Powolutku przemieszcza się, tętni, otwiera wszystkie zakamarki Twojego serca, w których czujesz płynność, czujesz radość, swobodę i zadowolenie. I tak, kochany, kochana, przyjacielu, przyjaciółko, znajomy, znajoma, nieznajomy, nieznajoma, zapraszam Cię na chwilę relaksu, na spotkanie z Tobą i ze mną w tle. Jeśli pozwolisz, przed nami 20 minut odpoczynku, wyciszenia, relaksu, ale też spotkania przede wszystkim z kimś tak bardzo, bardzo ważnym, a czasem zapomnianym, odkładanym na później, zaganianym, zabieganym, krok za krokiem, podążającym za życiem. A czy nie lepiej być w nim zanurzonym, zanurzoną? Spróbujmy. Zobacz, może to się uda. Może otworzysz się w taki sposób, że poczujesz radość z tego spotkania. Spotkania z najlepszym towarzystwem pod słońcem. Z Tobą. Z Tobą, kochanie. Więc jeśli masz zgodę i jeśli chcesz wykorzystać ten czas, zapraszam Cię do tego, byś przyjęła sobie wygodną pozycję. Niech to będzie fotel, może krzesło, może podłoga wymoszczona ciepłym kocykiem, a może wygodny tapczan, łóżko. Zaproś do siebie swoją uważność. Weź kocyk, poduszkę, I daj sobie przestrzeń do tego, by zanurzyć się w sobie, rozgościć się, otulić się sobą, w sobie, dla siebie. Czy jesteś gotowy, gotowa? Czy masz ochotę na chwilę relaksu, odprężenia? Może potrzebujesz jeszcze chwilę, by zrobić sobie herbatkę owocową bądź czarną, z odrobiną imbiru, z pomarańczą, goździkami, cynamonem. Jesień jest taka piękna, tyle można doświadczyć w niej ciepełka, dać sobie je. I o to w życiu chodzi. Przecież w każdej porze roku możemy odnajdować coś dla siebie. Latem, gdy gorące promienie słońca ogrzewają naszą skórę, aż usta uśmiechają się na samą myśl o tym. Pomyśl, poczuj, jak miło jest. Wyobraź sobie, że idziesz sobie plażą. Jest ciepło, słonecznie. Jesteś sam bądź w towarzystwie kogoś ukochanego, ulubionego, zaprzyjaźnionego. A może jesteś sam, sama, z takim samym odczuciem, że jesteś z kimś ulubionym, ukochanym, tak ważnym i wreszcie docenianym. Idziesz sobie radosnym krokiem przez plażę, czujesz piasek pod stopami, ziarenka piasku przemieszczają się między palcami stóp, okalają pięty, podnoszą się nieco wyżej, otulają sobą kostki i tak idziesz. A może masz ochotę zanurzyć stopy w ciepłej wodzie? Jest taka zachęcająca. Krok po kroku idziesz. Wyprostowany, wyprostowana, tak szczęśliwa, szczęśliwy. Zadowolony, że oto jesteś. Jesteś w naturze, z naturą, która daje tyle ukojenia, tyle ciepła, tyle radości. No i jesteś ze sobą. Wreszcie. Nareszcie. Aż nie chcesz kończyć tej podróży. Ty dopiero się rozkręcasz. Ty naprawdę masz ochotę przespacerować kilometry, patrząc, jak bawią się dzieci, słysząc ich śmiech, obserwując okolice. Jest pięknie. Jest naprawdę pięknie. Jeśli masz ochotę, weź głęboki wdech.
I wydech. Poczuj. Poczuj zapach powietrza. Poczuj, jak powietrze rozchodzi się po twojej klatce piersiowej, idzie do brzucha, wypełnia nim, wypełnia tym powietrzem cały twój organizm. Tak bardzo tego potrzebujemy, tak bardzo tego potrzebujesz właśnie teraz, by poczuć oddech, tą sprawczą siłę naszego życia. Oddech, oddech. Weź kolejny głęboki wdech. Rozluźnij się. Odpocznij. Odpoczywaj w radości. Może pojawia się uśmiech na twojej twarzy, a jeśli nie, to może zechcesz go przywołać? Odrobinę podciągnąć do góry kąciki ust, tak żeby ciało, twarz przypomniała sobie, jak miło jest się uśmiechać, jak radość wstępuje w ciebie. Delikatnie, powoli, subtelnie, ale rozgaszcza się w tobie, wypełnia ciebie. To takie miłe czuć radość, radość z chwili, radość z tego, że właśnie oddychasz, właśnie dziś, właśnie teraz, w tej minucie, sekundzie. To jest prawdziwy dar i prezent. Jesteśmy życiem. Jesteś życiem. Rozgość się na moment w tej chwili, w twojej przestrzeni. Podaruj sobie myśli pełne pokrzepienia. Uśmiechnij się do siebie. Pobądź. Tak na 100%. Ba, na 200, na 300. Ile tylko możesz, pobądź, pobądź. Zachwyć się sobą i tą chwilą. Ja zaraz do ciebie wrócę.
Czy jest ci teraz miło? Czy rozpływasz się w radości? Czy czujesz się szczęśliwy, szczęśliwa? Spójrz. Przecież mało się wydarzyło. Po prostu twoje ciało odpoczywa, twój umysł relaksuje się. Nie wymaga to wielkiego wysiłku i nakładów pracy. Po prostu podejmujesz decyzję, że właśnie teraz dajesz sobie 10 minut. 10 minut na to, by poczuć, kim naprawdę jesteś. Tak głęboko w sobie. Tak w ukryciu. Kim jesteś. I jeśli pozwolisz, powiem ci, jak ja widzę siebie, ciebie, nas jako ludzi. Więc jesteś istotą, jesteś energią, jesteś życiem, jesteś byciem, doświadczeniem, jesteś mądrością, duchowym stworzeniem, które wie i czuje. Tak dużo wie i tak mocno czuje. Wystarczy pozwolić sobie na to, by poczuć się kimś wyjątkowym, cudownym, o dobrym sercu, barwnej duszy i bardzo błyskotliwym umyśle. Wyobraź sobie, że spływa teraz na ciebie obłok. Jeśli chcesz, oczywiście. Obłok. Taki, jaki chcesz. Może być biały, lekko niebieski, różowy, może tęczowy, zielony? Dlaczego nie? Zobacz, jaki jest ten obłok. Unosi się nad tobą lekko. Zachęca do tego, byś przyłączył się do podróży. Do podróży.
Może masz ochotę otulić się tym obłokiem, poczuć miękkość, poczuć wyjątkowość tego wydarzenia. Obłok otula cię. Rozgość się. Jest tak błogo, tak przyjemnie, jak pod cieplutką kołdrą. Cudownie, prawda? I tak, możesz wybrać się w podróż na tym obłoku, jeśli chcesz. Dlaczego nie? Przecież to tylko nasza, aż nasza wyobraźnia. Możesz wskoczyć na ten obłok i pofrunąć w niebo na chwilkę. Bez obaw wrócisz. W momencie, gdy otworzysz swoje piękne oczy, przeciągniesz się, będziesz. Będziesz na ziemi, będziesz tu. Poruszasz stopami, poruszasz dłońmi i już. Kochany, kochana, pozostawię Cię teraz w tej przestrzeni. W przestrzeni, w której jesteś tak bardzo bezpieczny, bezpieczna. Jesteś u siebie. Więc dziękuję Ci za Twoją gościnność, że mogłam być z Tobą, być przy Tobie przez chwilę. Ale pamiętaj, Twoje uczucia, Twoje doznania są Twoją zasługą. To Ty pozwoliłeś, pozwoliłaś sobie na tak cudowny relaks. I za to jestem wdzięczna. Do usłyszenia.